Cześć, tu Seba, a dziś zapraszam na nagranie o naszej cieplarni z poliwęglanu. Co my tu mamy nasadzone, jak została skonstruowana, jakie są wymiary, dlaczego takie, a nie inne, więc zapraszam na nagranie. Zacznę od tego, co często się pojawiało w pytaniach pod zdjęciami, czy tam shortami, jak zamieszczałem o szklarni, czyli że mam wyfajnowaną szklarnię, że mam kostkę brukową. Akurat ta kostka brukowa jest to kostka rozbiórkowa. Razem z działką dostaliśmy po prostu, nie wiem, na działce były 10 palet, stwierdziłem, że będzie fajnie ją mieć tutaj. Rzeczywiście się to bardzo sprawdza, nie ma błota. Coś tam chwasty przerastają, ale tragedii nie ma. Nie chodzi się w kurzu, w błocie, więc to jest na pewno na plus. Znaczy ja planowałem, że jak będę miał szklarnię, to chciałem wysypać po prostu jakimś kamieniem, czymkolwiek, czy agrowłókniną, żeby nie chodzić po prostu. Chciałem też mieć, bo też jest pytanie, że mam szerokie ścieżki. Chciałem mieć szerokie ścieżki, celowo szklarnia jest zamówiona na 4x6, a nie jak to jest przeważnie 3x6. Z tym, że te szklarnie 4x6 są niższe, czyli mają 2,10, tak, 210 cm. Ale ja już wiedziałem, że tak jak wiedzieliście, jak robiłem podwyższone grządki na podmurówkach, tak samo cała szklarnia jest na podmurówce 30 cm, więc ja już mam ją wysoko podniesioną, jak widzicie tam pomidory są, tu ogórki, więc to wszystko fajnie tutaj działa i nie ma z tym problemów, więc ja to mam też na podmurówkach, też mam wytyczone grządki. To, że z przodu i z tyłu mam tak szeroko, tak jak widzicie, to jest zagospodarowane, tu są jakieś doniczki, tu jakieś konewki, tutaj mam jakiś fermentor, nie fermentuję tu piwa, ale takie fermentory stare bardzo fajnie się sprawdzają, jeżeli chodzi o gnojówkę z pokrzyw. Ja taką gnojówkę z pokrzyw robię w fermentorze, tam jest rurka fermentacyjna, więc to nawet nie śmierdzi, więc to nawet tutaj stoi. Jeżeli chodzi teraz o nasadzenia, no to mamy naprawdę miszmasz. Wszystko mamy. Są papryki, tam są pomidory, tutaj mamy cały rządek, cały środkowy jest w ogórkach. My bardzo lubimy ogórki, potrafimy nawet do 40 kg ogórków na zimę przetwarzać. Mamy arbuzy, cukinie, tutaj był gdzieś kalafior, brokuła, wszystko po prostu w tym roku testujemy. To jest pierwszy rok, kiedy chcemy sprawdzić, co jak nam tutaj funkcjonuje, co się sprawdza, w co będziemy szli. Tak jak powiedziałem, już tu widzę ogórków, to na pewno będzie multum, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o jeszcze takie kwestie, my tutaj jesteśmy, no to jest kilka dobrych minut, kilkanaście dobrych minut, nie jesteśmy tutaj codziennie, dojeżdżamy, to jest taka działka powiedzmy dla nas rekreacyjna, dlatego postanowiłem zrobić po pierwsze uchylone lufciki, wszystkie lufciki są uchylne, automaty, które pod wpływem sprężenia, ciśnienia regulują same się, zamykają, otwierają. Bardzo to fajnie działa, nie musimy tutaj regulować temperatury. Temperaturę mamy gdzieś mniej więcej 10 stopni wyższą, jak jest słońce, niż na zewnątrz. Do tego, a propos tej kostki, że kostka fajnie chroni przed chwastami i się nie chodzi w błocie, to jeszcze jako ten beton akumuluje w ciągu dnia ciepło i oddaje je w nocy, więc mamy ten komfort, że dłużej utrzymywana jest temperatura w szklarni. Do tego mamy system nawadniania automatycznego, nawadnianie z hydroforu, nie mamy tutaj wody bieżącej, mamy studnię, musiałem skonstruować hydrofor, nie jest idealne rozwiązanie, mam sporo wad, nie jestem z niego aż tak zadowolony, jak się spodziewałem, że będę. Jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzu, żebym napisał coś o hydroforze, dajcie, nie wiem, hashtag hydrofor i wtedy wam wrzucę jeszcze filmik o tym, jak zrobić taki hydrofor, jakie ma wady, jakie zalety, ale no, jak tutaj nie mam bieżącej wody z kanalizacji, wodociągów, więc musi to być tak rozwiązane. Więc teraz ja Was zapraszam na szybkie, sorry, za półgodzinne nagranie z tego, jak składaliśmy tą szklarnię, a potem Wam jeszcze może coś powiem na koniec. Więc po wybraniu miejsca na cieplarnię, wyznaczeniu, ustawiam sobie słupki, poprowadzę sobie sznurek, tak żeby mieć wyznaczone miejsce. Jak wspominałem, cieplarnia ma 4 na 6 metrów, czyli 24 metry kwadratowe. Takie pole muszę sobie wyznaczyć. Tutaj glebogryzarką zrywam darninę. Bardzo to ułatwia robotę. Postanowiłem ją lekko zagłębić, z tego względu, że tutaj ma być też ta kostka brukowa, więc będzie trochę poniżej gruntu. A dodatkowo też pozbędziemy chwastów częściowo i wyrównamy podłoże. No mimo wszystko, czy bym robił tą kostkę, czy nie robił kostkę, no to podłoże powinno być wyrównane pod szklarnię. Zresztą to też jest wspomniane o tym w instrukcji, więc trochę roboty, ale glebogryzarka naprawdę przyspiesza pracę. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak łatwo potem wybiera się taką ziemię już właśnie zglebogryzarkowaną. Wybraną ziemię po prostu wrzucimy do jednej z podwyższonych grządek, zostawiliśmy ją pustą, więc ona tam powinna się przekompostować razem z tym wszystkim, co tutaj widać. No oczywiście tam jest pełno chwastów, perzu, trawy, wszystkiego, więc no zobaczymy, czy to w ogóle się będzie nadawało do jakichś upraw. No ale przynajmniej będziemy mieli zagospodarowaną tą ziemię, którą tutaj wybraliśmy. No jak widzicie, tak wygląda już uszykowane miejsce. Na środku trochę tam tej ziemi zostawiłem, tak żeby podrównać. Tutaj też widzicie te grządki. Były zapytania, dlaczego one są odwrócone tą stroną, powiedzmy, brzydszą, czyli gładką na zewnątrz. No bo to nie jest ostateczne wykończenie. Jak widzicie, no ten beton to jest beton. Ale też jak widzicie, domek wymaga wykończenia, zrobienia elewacji. I na domku planujemy elewację właśnie częściowo od dołu z kamienia i myślę, że wtedy też wykorzystamy ten kamień elewacyjny, taką płytkę dwucentymetrową, na to, żeby wykończyć te podwyższone grządki, czy też szklarnię.
No i tutaj już bierzemy się za rozstawianie kolejnych słupków, wyznaczenie ich odległości. Są słupki narożne, są słupki łącznikowe. Wszystkie trzeba wyrównać, wypoziomować. Tutaj jeszcze ramką przednią czy tam tylnią od szklarni sobie sprawdzamy, czy na pewno ta odległość między nimi jest 4 metry. Oczywiście tam pewnie się może liczyć w centymetrach, a chcę, żeby szklarnia, łuk kończył się na tym wcięciu od pustu do podmurówki. Trochę zabawy z tym ustawianiem, poziomowaniem tego wszystkiego, ale jak się to zrobi od początku porządnie, to potem łatwo tą szklarnię będzie postawić już na gotowym, powiedzmy, fundamencie z podmurówek. Nic tu nie trzeba murować tak naprawdę, więc to jest bardzo mega wygodne, a sam ciężar podmurówek spowoduje to, że jak przymocowana później do niego szklarnia będzie się dobrze trzymać. No i zaczynamy już tutaj wsuwać podmurówki. Jak wspominałem, one są trochę uszkodzone, częściowo były brane z drugiej klasy, więc dużo tańsze, 50%, więc bardzo fajnie się to sprawdza i tanio. Na szklarnię myślę, że to nie ma dużego znaczenia, czy ona jest pęknięta, czy nie jest pęknięta. Ważne, żeby się to sprawdzało. Myślę, że tak będzie. Ja sobie tak wymyśliłem, że od razu będę wytyczał sobie takie w środku grządki, więc tutaj widzicie, że te łączniki też są tak ustawione w taki sposób, że tu będzie jedna taka grządka około 80 cm na całą długość szklarni, czyli 6 metrów. Oczywiście wszystkie te krótsze odcinki będzie trzeba przyciąć. To jest szlifierka kątowa taka większej mocy, 2000 chyba wat i tarcza do betonu diamentowa. Do żelbetu tak naprawdę, bo te podmurówki tak naprawdę są zbrojone, więc trzeba o tym pamiętać, że zwykła tarcza do betonu nie wystarczy, powinna być tarcza do żelbetu, tak żeby przecinać zbrojenie, które jest w środku, czyli takie druty. Z tego co ja widziałem, tam jest drut chyba 6 mm, więc nie jest jakiś mega gruby i on jest tylko w tych grubszych elementach podmurówki, więc całkiem sprawnie i szybko to idzie. Tutaj należy uważać przy cięciu takich płyt, żeby ci się nie zakleszczyły, zaklinowały, więc jak widzicie, ja tu porozstawiałem tak, żeby w żaden sposób po prostu się nie zapadła do środka ta płyta, bo wtedy by tarcza mogła się sklinować, co groziłoby nawet pęknięciem czy jakimś szarpnięciem, więc należy właśnie tak zabezpieczyć. No i jeżeli już mamy uszykowane podmurówki, czyli nasz fundament, przechodzimy zgodnie z instrukcją do wycięcia i zrobienia frontów. Bardzo fajnie, łatwo to można zrobić po prostu kładąc taki front jako szablon. Na początku ja zwykłym nożykiem, tu nic nie jest skomplikowane, po prostu zwykły nożyk taki, to jest takie grube ostrze, to nie jest ten łamliwy, tylko taki gruby nożyk do tapet i po prostu najpierw sobie lekko przejeżdżam jedną warstwę, tak żeby mieć powiedzmy wyrysowane, potem sobie mogę to odsunąć i już mam odznaczone. Tu nie musimy być tak dokładni, bo też te płyty, które dostałem z poliwęglanu, one są trochę przewymiarowane, więc nawet jeżeli centymetr, 2 centymetry gdzieś tam nierówno wytniemy, to nie trzeba się obawiać. Potem po prostu po przykręceniu już płyty takiej poliwęglanowej danego fragmentu, czy takiego łuczka, możemy mocno dociskając nóż posłużyć się jako prowadnicy, właśnie już jakby jest przykręcone, posłużyć się jako prowadnicy właśnie tego stelażu, tak Stalowego. W instrukcji obsługi jest dokładnie powiedziane, która płyta służy do którego elementu, więc to jest bardzo dobrze opisane w instrukcji, więc poszło to dosyć gładko. Myślałem, że będzie dużo bardziej problematyczne, że będzie trzeba, nie wiem, jakąś skomplikowaną piłę, czy wyrzynarką, czy cokolwiek. Idzie to bez problemu, takim właśnie mówię, grubym nożykiem do tapet. I poszło mi to naprawdę całkiem dobrze, wygląda to estetycznie i nie ma z tym problemów. No i następnie, jak już mamy elementy powycinane, możemy je przykręcić do tego stelażu przedniego, czy tam tylniego, bo właściwie wyglądają identycznie. Najpierw nawiercamy wiertarką wiertłem 6 mm. Ma to znaczenie takie, że nie możemy na pałę przykręcić tymi wkrętami farmerskimi z gumką, bo poliwęglan będzie pracował i wtedy on zacznie nam pękać, więc najpierw trzeba nawiercić, w moim przypadku ja użyłem wiertła 6 mm, nawiercam, a potem już zakrętarką, kluczem nasadowym 8 mm dokręcam kręty farmerskie. I teraz tak uwaga, jeżeli dokręcimy je na pałę, że aż się wegnie ten poliwęglan, odkręćmy delikatnie, to nie może być przykręcone na siłę, bo też poliwęglan będzie pod wpływem ciepła pracował. On musi mieć trochę luzu. Przed tym jak zamówiłem szklarnię, robiłem spory research i tak naprawdę chciałem robić już drewnianą całą konstrukcję. No lubię robić z drewna, więc pomyślałem, że sobie zrobię drewnianą konstrukcję. Ale jak policzyłem koszty drewnianej konstrukcji, nawet jeżeli użyłbym potem poliwęglanu, no to generalnie ten stelaż ocynkowany wychodzi dużo lepiej. I jest gotowy, elementy, tylko wystarczy poskręcać, nie trzeba nic docinać, nic nie trzeba kombinować, więc to jest spoko. No tutaj jest taka trochę kontrowersja, no bo taka szklarnia 4 na 6 metrów, no w moim przypadku kosztowała 4000 plus okienka, no tam wyszło około 5000. No i teraz kiedy to się zwróci? Tam dają gwarancji 10 czy tam 15 lat, ale tak naprawdę częścią składową tego tunelu poliwęglanu, poliwęglan to jest jakieś 1500 zł. Liczyłem to przy okazji tego, jak chciałem robić z drewna, więc generalnie jeżeli nam się zużyje ten poliwęglan, bo to tak naprawdę tylko on może się zużyć, reszta to są elementy konstrukcyjne ocynkowane, które myślę, że się nie niszczy, no może skorodować, ale zawsze można zabezpieczyć, odmalować, a sam poliwęglan, no to jak mówię, no to jest tam 1500 zł, więc nawet jeżeli byśmy chcieli zrezygnować z poliwęglanu, to potem możemy taki szkielet wykorzystać właśnie do foliaka. Kiedy już montowałem całą konstrukcję tutaj właśnie z tych elementów ocynkowanych, postanowiłem ją przymocować do podmurówek. Zrobiłem to po prostu kołkami i takimi kątowniczkami małymi, przykręciłem każde, powiedzmy, żebro tej konstrukcji do podmurówek i to nie ma szans, żeby gdziekolwiek to odleciało, nawet pod wpływem dużych wiatrów, a myślę, że to jest dobre zabezpieczenie i będzie to się trzymało na długie lata. I nawet tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli mi się zużyje ten poliwęglan, ja go mogę wymienić za 5 lat i to jest koszt 1/4 tunelu, czy mogę foliaka zrobić, czy cokolwiek innego, więc takie gadanie, że o gwarancji 10 lat na poliwęglan i straciłeś 5000, no to nie tak, bo to nie jest cała składowa jakby tego tunelu. Bo nawet robiąc tunel, zresztą no te tunele na przykład są Za 1500 zł te foliowe, takie kiepskie, to tam na przykład folia po jednym sezonie, to taka folia jest taka żyłkowa, taka wzmocniona, ona po jednym czy po dwóch sezonach po prostu pod wpływem promieni UV się zużywa. Ja już miałem taki mały tunel foliowy, to pamiętam, że tam po dwóch sezonach był do wyrzucenia, cały się wykruszył. Podejrzewam, że cały się nie zużyje, tylko na przykład jakiś fragment. Jedna taka płyta kosztuje, nie wiem, kilka stówek, czyli ta duża, która będzie szła na powłokę, zaraz zobaczycie, o czym mówię. I wtedy myślę, że można ją wymienić, żaden problem. Udało się to poskręcać samemu, to się <laughs> rozkręcić też da, wymienić poszczególne elementy. Myślę, że fronty tylnie, przednie raczej się nie zużyją, bo one nie pracują tak mocno na wietrze jak cały tunel poliwęglanowy. Jeszcze sobie pomogłem pasami takimi samochodowymi, żeby ściągnąć elementy, bo wiadomo, front jest scalony, czyli jest ten cały stelaż scalony, więc on jest sztywny, no a środek gdzieś tam się potrafi rozjechać, no te żebra powiedzmy, one się rozprężają, więc pomogłem sobie ściągnięciem, a potem przekręciłem po prostu do podmurówek. Tu widzicie, że fajnie mi się to udało rozmieścić w taki sposób, że każde żebro ma oparcie na podmurówce i jest przymocowane, więc tu nie będzie problemu. I kiedy już mamy wszystkie żebra zamocowane, no to przed położeniem poliwęglanu trzeba skręcić okienka. No, dosyć szybka robota. Tutaj ja mam zakrętarkę ze śrubokrętem krzyżakowym i tutaj się przydaje wiertło 1,5-2 mm, tak żeby ponawiercać wcześniej otwory, łatwiej to potem się wkręca i mamy prowadzenie, więc ten zestaw tutaj się sprawdza, czyli małe wiertełko we wkrętarce i zakrętarka z śrubokrętem krzyżakowym i według instrukcji nawet intuicyjnie można to łatwo poskręcać, po prostu 4 profile i dwa łączniki takie, żeby właśnie utrzymać kąt prosty. Dosyć szybka i sprawna robota. Z dwóch stron trzeba skręcić i będzie okienko gotowe. Ja tych okienek mam 4, z tego względu, że chcę mieć dobrą wentylację, nas tu czasem nie ma, upalne lata mamy. Oczywiście będzie też automat do unoszenia, tak żeby to się samo wentylowało odpowiednio. Tu zwróćcie uwagę, ja potem złamałem już kilka wierteł, więc lepiej mieć po prostu bardzo krótko wystawione wiertło, tak żeby nie dociskać przy dociskaniu, żeby ono nie balansowało, żeby się nie wyginało, bo bardzo łatwo można połamać. Czyli w ten sposób zamocować sobie we wkrętarce, żeby tylko po prostu nawiercać. Tu nie mamy przywiercać na wylot z dwóch stron. No i mocujemy okienka. Tutaj profil jest zakończony takimi łóżkami. Te łóżka można sobie wygiąć. Proponuję to łóżko, które jest wewnątrz szklarni, wygiąć je trochę tak, żeby sprężynowało. Wtedy będziemy mogli sobie po prostu samemu zaprzeć i zamocować ten profil, do którego będziemy mocować okno. Tak jak mówię, te okna lepiej zamocować przed, bo wiadomo, zawiasy są na zewnątrz, a potem okna po prostu wytniemy w taki sposób, że będą robić za szablon, czy tam prowadnicę do naszego noża, którym wytniemy resztę, o czym będzie wspomniane później, no ale najpierw musimy zamocować okna i naciągnąć poliwęglan. Poniżej okienka mocujemy też profil, do którego będzie Zamocowana blokada, tak żeby okienko nam nie wpadało, oraz zamek, żeby zamykać okienka na stałe. W przypadku, kiedy mocujemy potem ten automat, to tak naprawdę ani ten zabezpieczenie, żeby nie wpadało okienka, ani zamek nie są potrzebne, ale jak już mam, to zamocowałem po prostu. Pewnie na zimę będę demontował te automaty do otwierania, tak żeby to sobie tam je rozpręża, żeby się nie uszkodziło podczas mrozów. Tym nie wiem, czy jest gaz, czy jakiś ciecz, która ma właśnie się rozprężać. Przychodzi etap właśnie naciągania poliwęglanu. Tutaj najwygodniej to zrobić dwie osoby. Jest to bardzo w sumie prosty proces. Ten poliwęglan ładnie się układa na tych ożebrowaniach. Nie ma z tym większego problemu. Ja tu uważam, że zrobiłem mały błąd, bo jak widzicie, ja te okna ustawiłem w takim miejscu, że tutaj będzie nachodziła druga płyta poliwęglanowa, bo to jest tak zaprojektowane, że te płyty na siebie mają nachodzić, to znaczy najpierw mocujemy dwie skrajne, czyli tą pierwszą i ostatnią, a potem środkową nakładamy na te dwie, tak żeby się pokrywały tam po chyba 10, niecałe centymetrów, czyli robimy nakładkę. No i właśnie ja tu zrobiłem mały błąd, bo ta nakładka będzie nachodziła na okienka. No nie jest to duży błąd, bo oczywiście to sobie tam profilami pozamykam to wszystko. Zobaczycie zresztą, jak to będzie wyglądało. Ale byłoby łatwiej, jakby okienka były przesunięte o jeden do przodu, jeden do tyłu. Chciałem je, to trochę bezmyślnie, chciałem je po prostu mieć bardziej na środku, ale summa summarum da się to zrobić w ten sposób, jak ja zrobiłem, ale jakbyście robili, to mi się wydaje, że po prostu okienka, żeby nie były w tym miejscu, które ja mam zlokalizowane, a już mi się ich nie chciało przenosić. Ale działa to, więc jest spoko. No i tutaj tak samo jak mocowaliśmy fronty, najpierw nawiercamy wiertłem 6 mm, potem wkręt farmerski. Czasami warto sobie pomóc, nie wszystkie otwory są po prostu zaznaczone, nawiercone wstępnie przez producenta, więc to wiertło 1-2 mm warto mieć gdzieś tam przy sobie. No i tutaj jak już mamy skończone przód, front i tak dalej, to żeby nie marnować czasu, to zaczęliśmy już wypełniać i ustawiać te podwyższone grządki w środku. Tutaj zastosowałem trochę inaczej, na zewnętrznych stronach są 30 cm, a w środku są po prostu podmurówki 20 cm, są trochę niższe, ale myślę, że w szklarni to będzie ok i nie będzie problemu, więc ja tutaj wyrównuję, poziomuję, tak żeby było wszystko zgodnie z planem, który sobie założyłem. Podobnie jak przy grządkach, które mieliśmy tam podwyższone na zewnątrz, tak samo tu idą najpierw kartony, potem ziemia przekompostowana, część kompostu. Tutaj już mamy częściowo zrobione pierwsze nasadzenia, już pomidorki są, a ja wyrównuję środek. Tutaj też przejechałem wstępnie glebogryzarką, chcę go wyrównać, tak jak wspominałem. Tu oprócz tego, że będzie podwyższona grządka taka przez całość, właśnie z podmurówek 20 cm, to jeszcze będziemy układać kostkę tą pozbrukową, taką, jak wspomniałem, rozbiórkową. Mam jej naprawdę dużo i chciałbym ją zagospodarować. Ona jest, no, Powiedzmy, design już nie jest tak popularny i fajny jak kiedyś, nie mam pomysłu, jak ją zastosować, więc bardzo fajnie znajdzie tutaj zastosowanie w szklarni. Ja sobie tak wyznaczyłem, żeby ta grządka na środku właśnie jak było jak najmniej cięcia, czyli ustawiłem sobie z każdej strony po 3 kostki się muszą mieścić w grządku i to się fajnie sprawdziło, bo tylko miałem tam trochę cięć, trochę też miałem takiej kostki właśnie połówek, więc nie miałem dużo roboty potem, żeby to wszystko ładnie wykończyć, poukładać. Ale tak jak widzicie, ja tutaj z kostki nie robiłem żadnej ani zagęszczarki, ani jakiejś tam podsypki chudego czy cokolwiek. To jest po prostu w szklarni, to ma się samo poukładać. Tutaj nie będą jeździły tiry czy coś, więc jest spoko i tu nie, bez żadnej filozofii. A jeżeli chodzi o szerokość, no co widzicie, ja sobie mogę wjechać taczką, mogę wjechać sobie wózkiem, czy cokolwiek, potem będziemy ziemię dopisywać, czy kompost, więc tu nie ma problemu, ta szerokość jest bardzo fajna. Właśnie na koniec tutaj już wypełniamy tą środkową grządkę. To jest też fajne z tymi podmurówkami, widzicie, ja sobie nie wstawiłem tej podmurówki na końcu, mogę sobie do samego końca wjechać taczką, mogę potem, jak będę chciał, nie wiem, wymienić tą ziemię kiedykolwiek, nie wiem, czy będę chciał, a ja to mogę sobie wyciągnąć, rozebrać, będę chciał przestawić szklarnię, to nie jest nic wmurowane na stałe, to nie jest stały beton, to jest po prostu tylko poskładane jak klocki, ewentualnie gdzieś tam psikłem pianką montażową, no tą pianka montażowa to nie jest jakieś ultra mocne, że to nie wiadomo jak będzie trzymać, ja mogę sobie bez problemu czy grządkę, czy właśnie taką szklarnię później rozebrać. Przeszliśmy już do robienia wspomnianego nawodnienia automatycznego. Po prostu takie małe kroplowniki, je się łączy w takie trójniczki, zaworek, te czerwone na końcu, to po prostu regulujemy przepływ, ile kropelek ma lecieć i tak całą szklarnię sobie ogarnęliśmy, żeby właśnie nie musieć codziennie tego podlewać. Samo się nawadnia, mamy tam taki mały automat nawadniający, zwykły wąż, woda ze studni, z hydroforu i po prostu codziennie rano i wieczorem się samo nawadnia. Tu pomiędzy grządkami na środku przeprowadziłem połączenie pod kostką brukową, po prostu włożyłem taki wąż calowy, niebieski, ten ma naszą linię kroplującą, czyli tak, żeby nie deptać po tym, żeby to się nie niszczyło, a przy okazji po prostu nie będzie nam przeszkadzało, nie będziemy się potykać o te wężyki między grządkami. Wycinanie okien na koniec już, jak już zrobiliśmy w środek, stwierdziliśmy, że czas na wycięcie okien. Nie spieszyliśmy się z tym, no bo tak mówię, to jest przełom marca, kwietnia, więc ta wentylacja nie była nam wtedy jeszcze tak bardzo potrzebna, ale przygotowując się na upały, gdzieś tam z czasem te okna się powycinały. Jak widzicie, my tutaj <laughs> pewnie widzicie, jak często zmieniam ubranie, zmienia się pora roku, no bo my to robiliśmy po pracy, tak? Godzina, dwie, gdzieś tam podjechaliśmy, coś tam zdłubaliśmy, więc to nie jest tak, że my to zrobiliśmy w 1 czy 2 dni, bo ja myślę, że to się ciągło z tydzień, ale to też, tak jak mówię, jak sobie zaplanowaliśmy pracę, te okna, na przykład wycięcie tych okien nie było jakąś palącą potrzebą w marcu, no ale jak już zaczęło się robić cieplej, no to było trzeba o tym pomyśleć, no bo wentylacja musi być w szklarni. Też w ogóle jak już doszliśmy do takich cieplejszych pór roku, to zamocowaliśmy tylko drzwi na ostatnim, na końcu jako element taki wykańczający, bo w sumie tam z tamtej strony się nie wchodzi, ale z przodu nie mocowaliśmy drzwi, bo stwierdziliśmy, że będzie nam to utrudniać pracę, a po drugie ta temperatura i tak się wytrzymuje dosyć wysoko, bo przy temperaturach 20 stopni na zewnątrz to w środku jest 30. Szklarnia jest wystawiona dosyć mocno z każdej strony na słońce, nie jest właściwie ani przez chwilę w ciągu dnia zacieniona, więc tam temperatura jest dosyć, dosyć wysoka, więc musi być naprawdę bardzo dobra wentylacja. Te okienka właściwie teraz, jak już mamy lipiec, bo to tak jak nagrywam w lipcu, no to te okienka są właściwie cały czas na maksa otwarte. Ono powinno się otwierać przy 25 stopniach w środku, więc one tam nawet rano już są pootwierane, szklarnia daje radę, jest ok. No tu widzicie, mocuję te właśnie automaty do otwierania okien. Polecam najpierw przykręcić sam automat bez siłownika, bo jest to dużo łatwiejsze przykręcić do okienka, przykręcić do profila i na końcu tylko podnieść lekko okienko i wkręcić ten siłownik do środka, zahaczyć zawleczką i już to powinno nam fajnie działać. Myślę, że te automaty są bardzo fajnie pomyślane. Nie jest to żadna elektronika, jest to fajnie działa siłami fizycznymi, więc no, tu nie ma co się popsuć i nie jest narażony tak naprawdę na warunki atmosferyczne, a działa bardzo fajnie. Okienka się uchylają, się zamykają, testowane i polecam takie rozwiązanie do szklarni. Nie jest to jakieś mega drogie, a służy naprawdę dobrze. I ostatnim jakby elementem, zwieńczeniem szklarni było mocowanie drzwi. Tutaj widzicie może trochę nie w poprawnym szyku, bo jeszcze grządka na środku nie jest zrobiona, ale to gdzieś tam też materiał o tym, jak zamocować drzwi. Drzwi oczywiście też wcześniej sobie położyłem na trawie, wyciąłem odpowiednie fragmenty z poliwęglanu i następnie zamocowałem zawiasy, potem zamocowałem płytę. Tutaj w drzwiach też są okienka, ale tych okienek też nie wycinałem, bo mi te okienka, które mam w środku, wystarczają. A jak powiedziałem, frontowych drzwi nie ma, więc myślę, że takie rozwiązanie jest ok.
Dajcie znać w komentarzu, kto dotrwał do tego momentu. Pamiętajcie zostawić suba. Myślę, że będzie jeszcze dużo fajnych materiałów na kanale. Oczywiście łapkę w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!